Wygłosi pan magister inżynier Paweł Obrzut, zastępca dyrektora Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego, a tematem tego referatu będzie publiczny transport zbiorowy, integracja dla lepszej mobilności, wyzwania i perspektywy rozwoju transportu zbiorowego w województwie małopolskim. Zapraszamy pana.
Bardzo dziękuję. Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, pierwszą część, tą historyczną, zakończyliśmy gdzieś w okolicach dwa tysiące szóstego roku. I tutaj pierwszy slajd, który, który przygotowałem, prezentuje skalę przewozów, która była realizowana właśnie w tym okresie. Widzimy na pierwszym wykresie dotyczącym pracy eksploatacyjnej, jak właśnie w tych latach początku lat dwutysięcznych praca eksploatacyjna z roku na rok malała. dwa tysiące szósty to była równa, równia pochyła, w kolejnych latach aż do dwa tysiące czternastego roku nie było lepiej. Czyli ten transport kolejowy był w odwrocie, pasażerowie z tego nie korzystali, mimo że tutaj w dwa tysiące dwunastym roku mieliśmy nawet taki lekki wzrost wielkości pracy eksploatacyjnej, nie miało to praktycznie żadnego przełożenia na liczbę pasażerów korzystających z regionalnego transportu kolejowego i ta liczba użytkowników kolei z roku na rok malała. Doszło do tego, że w grudniu dwa tysiące dwunastego roku na terenie województwa małopolskiego podjęto szereg decyzji związanych z ograniczeniem ruchu w zakresie wojewódzkich przewozów pasażerskich. Między innymi ograniczono połączenia na linii z Krakowa do Tarnowa, zawieszono połączenia przez linię dziewięćdziesiąt cztery z Krakowa do Oświęcimia. Te przewozy zostały wznowione, o czym już tu dzisiaj było mówione parę lat temu. Również były bardzo duże trudności dla pasażerów korzystających z przewozów pomiędzy Kielcami a Katowicami. Doszło nawet do tego, że osoby chcące zrealizować podróż w całej relacji dwukrotnie musieli przesiadać się z pociągu na pociąg, co no, w dzisiejszych czasach wydaje nam się abstrakcyjne. W podobnym czasie, właśnie w, na jesień dwa tysiące dwunastego roku w województwie małopolskim zostały przeprowadzone pierwsze w ogóle w skali kraju kompleksowe badania ruchu. To były badania składające się z dwóch takich zasadniczych elementów, mianowicie badania ilościowe i badania jakościowe. W ramach badań ilościowych przeankietowano cztery tysiące czterysta gospodarstw domowych zlokalizowanych na terenie Małopolski, a w ankietach wzięło udział ponad jedenaście tysięcy dwieście osób. I jednym z takich pytań, które było stawiane uczestnikom tego badania, Była kwestia ocenienia poszczególnych parametrów dotyczących publicznego transportu zbiorowego. I ten wykres, który tutaj widzimy na, na slajdzie, przedstawia nam, że niezależnie czego dotyczyło pytanie, transport kolejowy w każdym aspekcie oceniany był najniżej. Nawet te tak zwane busy, czyli prywatni przewoźnicy komercyjni, osiągali znacznie lepsze wyniki niż, niż kolej. No i mając na względzie, mając na względzie wyniki tych badań, różnego rodzaju analizy, które były przeprowadzane, no, no, województwo podjęło decyzję, że coś z tym transportem trzeba zrobić. Podjęło decyzję, że chce stawiać na rozwój publicznego transportu zbiorowego, przede wszystkim transportu kolejowego. I dzięki temu w grudniu dwa tysiące trzynastego roku powołany został samorządowy przewoźnik spółka Koleje Małopolskie. Rok później Koleje Małopolskie rozpoczęły obsługę pierwszej części linii szybkiej kolei aglomeracyjnej, która połączyła Kraków z Wieliczką. W kolejnym roku po zakończeniu modernizacji linii kolejowej do lotniska w Balicach ta linia została przedłużona. No i następnie uruchamiane zostały kolejne, kolejne linie szybkiej kolei aglomeracyjnej, w tym linia do Tarnowa, linia do Sędziszowa, jak również linia do, do Skawiny, która później systematycznie była wydłużana aż do Oświęcimia. Oczywiście na przestrzeni tych kilku, kilkunastu lat na terenie województwa został zrealizowany szereg różnego rodzaju inwestycji, które były niezbędne, żeby ten transport kolejowy mógł się rozwijać. Mam to na myśli przede wszystkim modernizację tej linii średnicowej E trzydzieści, łącznie z dobudową drugiej pary torów w Krakowie. Została zmodernizowana linia łącząca Kraków z Zakopanem. Też systematycznie modernizowana jest obecna linia dziewięćdziesiąt sześć, czyli linia biegnąca z Tarnowa przez Nowy Sącz do Muszyny. I te wszystkie działania no, pozwoliły na rozwój transportu kolejowego w Małopolsce. I ten slajd jest uzupełnieniem slajdu, który przedstawiałem Państwu na początku tej prezentacji. Widzimy dwa tysiące czternasty rok, czyli ten okres, który był, że tak powiem, dnem w zakresie wielkości pracy eksploatacyjnej zamawianych przez województwo małopolskie w ramach wojewódzkich przewozów. Tutaj w grudniu dwa tysiące czternastego roku uruchomiona została pierwsza linia szybkiej kolei aglomeracyjnej. I widzimy, że dzięki postawieniu na kolej, no z roku na rok praktycznie mamy cały czas wzrost pracy eksploatacyjnej w wojewódzkich przewozach kolejowych. No tutaj wyjątkiem są te lata związane z pandemią, gdzie mieliśmy lekkie ograniczenie wielkości pracy eksploatacyjnej. Natomiast to, co jest ważne, mimo tych wszystkich ograniczeń, transport kolejowy był przez pasażerów chętnie wybierany. No i to praktycznie był jedyny system transportowy, który, dzięki któremu pasażerowie mogli mieć to poczucie niezawodności i świadomości, że, że oferta publicznego transportu zbiorowego nawet w tym trudnym okresie jest zapewniona.
Tutaj też takie porównanie, jak to wyglądało w zakresie liczby pociągów dwa tysiące czternasty rok i dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tutaj te poszczególne grubości wstęg prezentują nam liczby, liczby połączeń na poszczególnych liniach komunikacyjnych. No i widzimy, że no zarówno linie, które były obsługiwane te dziesięć jedenaście lat temu, zostały wzmocnione, jak i zostały również uruchomione kolejne, kolejne kierunki, które otwarły tę, tą kolej na, na dodatkowych mieszkańców naszego województwa. Te działania podejmowane związane z rozwojem pracy eksploatacyjnej bezpośrednie przełożenie mają też na wielkość przewozów, czyli na wielkość potoków pasażerskich, którzy, którzy korzystają z transportu kolejowego. I też no, od momentu uruchomienia szybkiej kolei aglomeracyjnej liczba pasażerów korzystających z transportu kolejowego systematycznie rośnie. Bardzo duży przyrost mamy na przestrzeni ostatnich dwóch, dwóch czy trzech lat. No tutaj po tym okresie pandemii jest gigantyczne odbicie i widzimy, że dużo więcej osób chce korzystać obecnie z transportu kolejowego, niż to jeszcze miało miejsce jakieś pięć lat temu. Wszelkie analizy, prognozy ruchu, które były wykonywane jeszcze kilka lat wcześniej, no nie wskazywały aż tak dużej dynamiki przyrostu liczby pasażerów w zakresie wojewódzkich przewozów. I szanowni Państwo, jak widzimy dalszy rozwój systemu transportowego na terenie Małopolski? trzydziestego grudnia zeszłego roku Sejmik Województwa Małopolskiego przyjął aktualizację planu zrównoważonego rozwoju publicznego transportu zbiorowego. Kilka miesięcy wcześniej Komisja Europejska pozytywnie zaopiniowała Regionalny Plan Transportowy, który stanowi swego rodzaju taką warunkowość ex ante pod kątem możliwości ubiegania się o środki unijne na, na przedsięwzięcia związane z transportem. I te dwa dokumenty wskazują wizję, jak chcemy, żeby ten transport się w województwie rozwijał. I ta wizja wskazuje następujące sformułowanie. Małopolska regionem o zrównoważonym, zintegrowanym i bezpiecznym systemie transportowym, będącym podstawą dalszego rozwoju i poprawy warunków życia mieszkańców oraz ich mobilności. I tutaj chciałbym zwrócić Państwa uwagę na te trzy ważne słowa, które w tej wizji się pojawiają, mianowicie transport zrównoważony, zintegrowany i bezpieczny. Te trzy wytyczne, że tak powiem, przekładają się później bezpośrednio na cele, które zostały określone w tych dokumentach, a później cele szczegółowe mające na celu no, osiągnięcie docelowo tej wizji systemu transportowego. Nie będę Państwu odczytywał tych, tych celów szczegółowych, natomiast jeżeli mówimy o celach głównych, to po pierwsze bezpieczny transport, po drugie transport przyjazny mieszkańcom, dostępne województwo i cyfryzacja transportu.
Część osób zastanawia się, o co chodzi z tą cyfryzacją, natomiast z punktu widzenia użytkowników systemu transportowego, szczególnie właśnie ludzi młodych, którzy mają dostęp do różnego rodzaju aplikacji czy rozwiązań informatycznych, ta cyfryzacja jest, jest bardzo ważna i jest bardzo dużym wyzwaniem w zakresie generalnie publicznego transportu zbiorowego. Obecne przepisy prawa, które obowiązują w zakresie czy to publikacji rozkładów jazdy, czy generalnie tworzenia rozkładów jazdy, nie dają za bardzo organizatorom narzędzi prawnych, aby egzekwować od przewoźników komercyjnych cyfryzację rozkładów jazdy. Prowadzi to do takich paradoksów, że osoba chcąca korzystać z publicznego transportu zbiorowego często musi no, szukać w różnych zakamarkach informacji, jak dane połączenie w danym dniu będzie realizowane. I to chcemy wyeliminować, chcemy stworzyć jasne reguły, jasną wyszukiwarkę takich rozkładów jazdy i zgromadzić te dane dotyczące publicznego transportu zbiorowego w województwie w jednym miejscu, tak żeby osoby chcące korzystać z tego transportu zbiorowego miały do tego, do tego łatwy dostęp. Również w tych dokumentach, o których, o których wspominałem, określona została tak zwana koncepcja sieci użyteczności publicznej. I tutaj w zakresie wojewódzkich przewozów pasażerskich rozróżniamy trzy takie podstawowe elementy, czyli system szybkiej kolei aglomeracyjnej, który służy przede wszystkim obsłudze tej centralnej części województwa i dojazdom do, do Krakowa. Następnie system Małopolskiej Kolei Regionalnej, która obsługuje już dalsze połączenia w skali, w skali województwa. I tutaj między innymi zaliczamy też do tej kategorii Podhalańską Kolej Regionalną, czy takie połączenia, które łączą Kraków z Nowym Sączem, z Zakopanem czy, czy z Krynicą. I trzecim bardzo ważnym elementem jest system małopolskich linii dowozowych. To jest rozwiązanie, o którym za chwilę też trochę szerzej powiem, natomiast no jest to komplementarny element tego systemu publicznego transportu zbiorowego, który, który działa na terenie Małopolski. I aby ten system transportowy w skali regionu, w skali województwa działał poprawnie, właśnie ważna jest ta integracja. I to, co jest istotne, integracja powinna odbywać się na różnych, że tak powiem, poziomach. Powinna być integracja instytucjonalna, integracja wewnątrzgałęziowa, międzygałęziowa, a także taka info, integracja związana stricte z infrastrukturą. Ważne jest odpowiednie zaplanowanie i wykreowanie zintegrowanych węzłów przesiadkowych, które będą łączyły różnego rodzaju, różne rodzaje Transportu. Następnie też istotne jest tworzenie czy kreowanie parkingów przesiadkowych typu parkuj i jedź, które pozwalają skorzystać z transportu zbiorowego również osobom zamieszkującym dalsze tereny zlokalizowane od danego przystanku czy stacji, do których akurat nie dociera żaden inny publiczny transport zbiorowy. Kwestią istotną, o której już wspominałem, jest cały system informacji pasażerskiej i przekazywania tych danych dotyczących publicznego transportu zbiorowego mieszkańcom. I tutaj trzy takie elementy też Państwu wskazałem na tym slajdzie i rozwinę na kolejnych slajdach, które w ostatnim czasie wdrażamy czy wdrożyliśmy w województwie małopolskim. Mianowicie jest to bilet metropolitalny i małopolski bilet zintegrowany, czyli taka integracja taryfowo-biletowa. Następnie system Małopolska Karta Aglomeracyjna i system małopolskich linii dowozowych. I teraz pokrótce o każdym z tych trzech elementów. Małopolski bilet zintegrowany. To jest rozwiązanie, które funkcjonuje w województwie małopolskim od sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przygotowania do wdrożenia tej integracji taryfowo-biletowej trwały około trzech lat. W projekt ten zaangażowany było szereg, szereg podmiotów. Współpracowaliśmy tu bardzo aktywnie z miastem Krakowem, ze Stowarzyszeniem Metropolia Krakowska, z naszym operatorem Koleje Małopolskie, a także różnymi innymi też samorządami, które chciały przystąpić do tego systemu. I dzięki tej współpracy wypracowaliśmy rozwiązanie, które integruje transport kolejowy, małopolskie linie dowozowe, system komunikacji miejskiej w Krakowie, czyli tramwaje i autobusy, a także te lokalne takie podsystemy komunikacyjne, przykładowo system komunikacji w Wieliczce czy Skawinie, Zielonka i tak dalej, i tak dalej. A więc pasażer, który chce skorzystać z publicznego transportu zbiorowego, na podstawie jednego biletu może podróżować wszystkimi tymi podsystemami transportowymi na wyznaczonym obszarze. I bilet metropolitalny obowiązuje stricte na obszarze, który jest obsługiwany, czy na terenie gmin, które są obsługiwane systemem komunikacji miejskiej w Krakowie. Natomiast rozwinięciem biletu metropolitalnego na całe województwo jest Małopolski bilet zintegrowany. I to jest rozwiązanie, które chcemy w dalszym ciągu rozwijać. Chcemy do tego małopolskiego biletu zintegrowanego włączyć kolejnych organizatorów, tak żeby rzeczywiście wyjść do pasażera z atrakcyjną ofertą i z jasnym przekazem, no, niejako promującym korzystanie z tych rozwiązań związanych z publicznym transportem zbiorowym.
Drugim ważnym systemem, który przyczynia się do lepszej integracji, jest system Małopolska Karta Aglomeracyjna. To jest rozwiązanie informatyczne, które też ma na celu integrować usługi związane z publicznym transportem zbiorowym na terenie województwa. W ramach Małopolskiej Karty Aglomeracyjnej użytkownicy mają do wyboru albo tradycyjną taką kartę plastikową, na której można zapisywać bilety i inne uprawnienia, lub aplikację mobilną, tak zwaną I M K. I posiadacze czy użytkownicy systemu Małopolskiej Karty Aglomeracyjnej w ramach usług dostępnych w systemie mają możliwość korzystania z parkingów typu Park and Ride, które wyposażone są w szlabany. Praktycznie osoba, która jest zarejestrowana w systemie, która zarejestruje swój samochód, podjeżdża i ma wykupiony bilet miesięczny, podjeżdżając pod taki szlaban nie musi nic zrobić, ten szlaban się automatycznie otwiera, pasażer może wjechać na parking, zostawić go i później, później ten samochód odebrać. Co ciekawe, ja mając bilet metropolitalny w Krakowie, mogę pojechać do centrum Zakopanego, tam przy dworcu kolejowym w Zakopanem jest wybudowany, zadaszony parking i też na tym bilecie tam wjadę, zostawię samochód, mogę, mogę zwiedzić Zakopane i później ten samochód, ten samochód odebrać. Drugim takim ważnym elementem systemu M K są automaty biletowe, które umożliwiają zakup różnego rodzaju usług związanych z publicznym transportem zbiorowym. Też pilotażowo wdrożone zostały tak zwane tipy, czyli tablice informacji pasażerskiej wyposażone w papier elektroniczny. I to, o czym już wspominałem, to ta cyfryzacja rozkładu jazdy jest niezbędna, aby tego typu rozwiązania na terenie całego województwa mogły prawidłowo, prawidłowo funkcjonować, bo co nam z tego, że umieścimy tablicę informacji pasażerskiej, jeżeli nie będziemy mieli czym tej tablicy zasilić, więc, więc to jest istotne, żeby, żeby tą cyfryzację rozkładów jazdy na jak największą skalę stosować. I szanowni Państwo, ostatni z tych elementów integracyjnych, które ma bardzo duże znaczenie w skali województwa, to jest system małopolskich linii dowozowych. Od początku funkcjonowania szybkiej kolei aglomeracyjnej uruchamiane były pojedyncze, pojedyncze linie, które dowoziły pasażerów. Tutaj taki pilotaż prowadzony był na obszarze gminy Wieliczka. Natomiast wraz z wejściem w życie ustawy o Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych o charakterze użyteczności publicznej, no pojawiły się dodatkowe środki, które można było przeznaczyć na organizację tego typu rozwiązań. I dzięki temu, zaczynając od dwóch czy trzech linii w dwa tysiące dziewiętnastym roku, no obecnie jesteśmy na poziomie pięćdziesięciu sześciu linii komunikacyjnych w skali województwa. Małopolskie linie dowozowe obsługują sto dziesięć gmin, no i dojeżdżają do dwudziestu dwóch powiatów w skali naszego województwa, więc Mimo tego, że transport kolejowy może operować na infrastrukturze kolejowej, która ma ograniczony zasięg, dzięki tego typu rozwiązaniom no, otwieramy tą kolej również na użytkowników zlokalizowanych w dalszych częściach regionu. I Szanowni Państwo, kończąc, tutaj na slajdzie zamieściłem taki cytat byłego burmistrza Bogoty, który wskazał swego czasu, że rozwinięty kraj to nie taki, w którym biedni mają samochody, ale taki, w którym bogaci korzystają z transportu publicznego. I chciałbym wszystkim Państwu życzyć, aby ten system transportowy, który tworzymy w skali województwa, w skali lokalnej czy w skali generalnie kraju, zachęcał właśnie wszystkich użytkowników czy wszystkich mieszkańców do korzystania z publicznego transportu zbiorowego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo panu dyrektorowi. Zapraszam do